Hiszpan pozyskany z Ponferradiny, ale może o tym za chwilę, bowiem pierwsza wrzutka, było tam groźnie w polu karnym Jagiellonii Białystoku. Cierpiał w całej sytuacji Zlatan Alomerović, który teraz zwija się z bólu i będzie konieczna pomoc medyczna, wobec czego jesteśmy świadkami posiadania piłki przez Jagiellonię Białystok. Daleka wrzutka, w zasadzie przerzucenie ciężaru gry do Łaskiego. Ten ładnie zgasił piłkę, ale zmuszony do wycofania do Nasticia. Dieguez. Duszan Stojinowicz, muszą uważać Jagiellończycy. Dobry teraz powrót Tarasa Romanczuka. Zbyt lekko była zagrana ta piłka przez Diegueza. Wdowik. Ładnie zagrana piłka do Łaskiego. Teraz już Imaz, lewe skrzydło Imaz szukał tym podaniem kolegi z drużyny. Jeszcze Marczuk, prawa noga Marczuk! Lewa noga i jednak wrzutka na bliższy słupek. Tam minął się z piłką bramkarz i koniec końców Jesus Imaz ten błąd wykorzystał, dając prowadzenie Jagiellonii Białystok naszemu zawodnikowi. Jesus Imaz. Toporkiewicz na wolne pole do wybiegającego tam Bartka Wdowika. Jesus Imaz, wrzutka w poszukiwaniu Marczuka, którego znalazł. Dominik zgasił futbolówkę, rozgląda się, robi kółeczko. Ładne wycofanie. Jeszcze jedna wrzutka. Tutaj jest dwóch Jagiellończyków, ale żaden z nich strzału nie oddał. Wdowik, lewa noga, wrzutka na dalszy słupek. Aj, troszeczkę chyba zeszła ta futbolówka Imazowi. Jeszcze taki półwolej z odległości. Tutaj chyba trzeba liczyć na ewentualnie kontrataki. Starają się grać bardzo wysoko piłkarze Motoru, tylko że oczywiście, jak sami Państwo wiedzą, to się wiąże z dużym wysiłkiem energetycznym. No ale może teraz Toporkiewicz ma piłkę na prawej nodze, podprowadził, podał do prawej strony, tu jest Imaz, strzał z odległości! Dobra próba, ale piłka minęła bramkę gości, znalazła się za linią końcową, wobec czego grę będzie mógł wznowić Rosa. A tymczasem na boisku w Kępie Jaga wciąż prowadzi z Motorem jeden do zera. Tymczasem mamy rzut rożny, wrzutka na dalszy słupek i jest słupek Łaski. Marczuk górą do Toporkiewicza. Toporkiewicz! Tam zdaje się, że też był słupek. Do środka, do Michala Saczka, Kupisz. Piłka zagrana do Rujego Nene, nie dotarł do niej Portugalczyk. Teraz jednak Tomek Kupisz, który poszedł do końca za futbolówką, znalazł sobie miejsce na oddanie strzału, ale to uderzenie zablokowane. Może teraz Naranjo! Wrzutka. Skakali tam zawodnicy jednej i drugiej drużyny, w tym właśnie Pululu do główki, ale ostatecznie górą piłkarze Motoru. Pululu aj, składał się tutaj do uderzenia, ale po pierwsze uprzedził go jeden z defensorów zespołu z Lublina. Zbyt daleko zapuścili się Jagiellończycy. Ceglarz z wrzutką, może być groźnie, szansa na strzał, broni Żynel, brawo Bartek. Brawo Bartek, świetna interwencja. Mogło się to zakończyć wyrównaniem Motoru.
Wrzutka, środkowa strefa, jest strzał, jest bramka. Oj, ładnie teraz pograli. Afimico Pululu przy piłce, lewa noga, Pululu, będzie próba strzału, jest uderzenie, ale niecelne. Piłka przeszła nad poprzeczką.